Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w przedpołudniowym materiale. Znowu się będą cieszyć hejterzy i trolle, że siedzę na strychu. Ale chyba większość z nas lubi taki klimat, gdzieś na strychu usiąść, pomyśleć, przemyśleć, a ja przy okazji przygotuję dla Państwa materiał. Proszę Państwa, nosił wilk razy kilka, póki mu się ucho nie urwało. Parafrazując znane przysłowie, które kiedyś wypowiedział Wojciech Mann do Krzysztofa Materny w dosyć satyrycznym programie, dobre trzydzieści lat temu, na początku lat dziewięćdziesiątych. Chodzi o łapówki za zakup koreańskiego uzbrojenia. W ubiegłym roku kiedyś wspomniałem o tym w jednym z materiałów, że ten temat prędzej czy później wypłynie. Gdy koalicja piętnastego października przejmowała władzę, ministrem obrony narodowej został w randze wicepremiera koalicjant Donalda Tuska, czyli Władysław Kosiniak-Kamysz. A jego zastępcą dla równowagi, dla powiedzmy kontroli tego resortu został Cezary Tomczyk. Skądinąd bardzo ambitny, aktywny polityk Platformy Obywatelskiej, czy Koalicji Obywatelskiej, który miał też wspomagać Kosiniaka-Kamysza, który ma dosyć mętne pojęcie o obronności. Ja nie twierdzę, że pan Tomczyk ma, ale jak mówię, jest bardzo ambitny, szybko się uczył i pamiętam, że na początku ubiegłego roku jeszcze był taki moment, że miałem kontakt z panem wiceministrem Tomczykiem gdzieś na X-ie, wymieniłem z nim kilka zdań a propos właśnie sytuacji w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, obecnej sytuacji. No, pamiętam, jak napisał mi, że mm, oni jeszcze tam są i że oni powoli robią porządek, że robią audyty. No oczywiście audyty były, był robiony porządek, ale nagle zauważyłem, że stary zaczyna dogadywać się z nowym. Też i informacje, które docierały do mnie od moich znajomych z wojska, świadczyły o tym, że liczyli na to, że na przykład część oficerów zostanie przywrócona do służby, którzy zostali wyrzuceni w bardzo przykrych okolicznościach. No ale tak się nie stało. Chociażby przykładem jest pan generał Grodzki, były dowódca szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej. Kojarzycie go na pewno Państwo z programów i Jana Pińskiego i również wystąpił chyba dwukrotnie w, na, czy tam na kanale Radio Rebeliant. Pan generał Grodzki został usunięty ze służby pod sfingowanymi zarzutami, został, był dręczony przez C B A i przez ówczesną Służbę Kontrwywiadu Wojskowego. Do dzisiaj bardzo z tego powodu cierpi i co chwilę domaga się sprawiedliwości. I jakoś tak na przestrzeni chyba października, listopada ubiegłego roku pewien prominentny działacz polityczny Platformy Obywatelskiej zapytał się mnie w prywatnej rozmowie, o co chodzi Grodzkiemu. Więc ja powiedziałem, tak, że, że został usunięty ze służby w skandalicznych okolicznościach. Jak to o co mu chodzi? No wypadałoby go chociaż przeprosić. Już nie mówię o przywracaniu do służby, tylko go chociaż przeprosić. Tak się jednak nie stało, ale powiedział mi, że myśleli, co by tu zrobić z Grodzkim, ostatecznie nic z nim nie zrobiono. Nie zrobiono dlatego, że do dzisiaj cały czas egzystuje ten lęk przed rozliczeniami. Wyobraźcie sobie Państwo, że w resorcie obrony narodowej stare dogadało się z nowym. Zresztą obecność generała Kukuły jako szefa sztabu była, no może nie szokiem dla mnie, <laughs> ale zacząłem się uśmiechać pod nosem. Ten zaufany totumfacki, bliski współpracownik Antoniego Macierewicza, były dowódca Wojsk Obrony Terytorialnej, takiej formacji, która była najbardziej zindoktrynowana pisowską ideologią, awansował. No, też jak usłyszałem, zasada, o której często też mówię, z przyjaciółmi bądź blisko, z wrogami jeszcze bliżej. Warto było Kukułę mieć pod kontrolą, niż żeby się spod tej kontroli nagle urwał i zaczął działać przeciwko. A on się oczywiście bardzo połasił na nowe stanowisko i nowym panom chętnie służył, bo to jest taki charakter, tak? To nie chodzi o jakąś ideologię, tylko o ustawienie się w odpowiednim miejscu. Informacje z armii zaczęły dochodzić takie, że a i owszem, i podwyżki, i zakup nowej broni, i no absolutnie tak Eldorado dla, dla armii. Nikt nie myślał nawet o jakimś odejściu ze służby, bo przyszło nowe i zaczęło sypać pieniędzmi. Więc ci, którzy się kiedyś sprzedawali PiSowi i stawali na baczność przed gangsterami z PiSu, uczestniczyli w różnych eventach. Pamiętacie Państwo, jak używano wojska do promowania pisowskiej agendy.
Dzisiaj ci sami oficerowie stają na baczność, salutują, bardzo chętnie służą nowej władzy, mówiąc o tym, że są apolityczni, bez względu na to, kto rządzi, to oni będą wierni. Ale nie rządziła opcja polityczna, tylko rządzili gangsterzy. Więc chodzi na to, że ci wysokiej rangi oficerowie będą służyć, nieważne komu, ważne by płacili. I to nie ma nic wspólnego z apolitycznością. Ale przechodząc jakby do meritum, jak wiecie Państwo, pojawiła się informacja o tym, że pewna spółka doradcza po kontraktach, po podpisaniu kontraktu z Koreańczykami, nagle dostała kwotę około stu milionów złotych od Koreańczyków. Teraz nagle wybuchła afera, bo zaczęli drążyć temat. To nie jest tak, że oni o tym nie wiedzieli. To nie jest tylko sto milionów złotych, to nie jest tylko ta spółka, tylko wiele się działo podczas podpisywania zupełnie, w mojej ocenie, abstrakcyjnych kontraktów na sprzęt, który nie może być serwisowany w Polsce. <clears throat> Znaczy, oczywiście może być i w tej chwili trwają już zaawansowane rozmowy, bo to trzeba zmienić, by chociażby na przykład zakup, zakup czołgów Abrams, czy, tak, czy czołgów i armatohaubic z Korei Południowej były wsparte serwisem technicznym, przeszkoleniem personelu tu w Polsce, łącznie z magazynami części zapasowych, no ale to trzeba jakby przeprowadzić. Jeden z portali pisał o tym, że takie działania zostały podjęte, bo to podpowiada logika. Absolutna zgoda. Tak? Można kupować sprzęt od Koreańczyków, którzy również dadzą i zaplecze techniczne, ale nie tam, a tu magazyny części zapasowych. Oczywiście za to wszystko trzeba zapłacić. Ktoś by powiedział, no ale przecież lepiej jest kupić sprzęt w Europie, nie, od Niemców, czy od Francuzów, czy od Brytyjczyków, niż kupować w Korei Południowej. No ale tam już nie wspominam o tych samolotach szkoleniowych F A pięćdziesiąt, które też to taki zupełnie, zupełnie bezsensowny zakup, ale pomyślcie Państwo, że my się poruszamy w kwotach miliardów złotych. Nie? I te prowizje, które płynęły, to nie tak, że Tomczyk z Kosiniakiem-Kamyszem o tym nie wiedzieli. Oni o tym wiedzieli, ale tego tematu nie ruszali, bo rozumiecie, byłby skandal. Teraz to z kolei wyszło i oczywiście włącza się w to prokuratura i administracja skarbowa, tak, Krajowa Administracja Skarbowa. Robi się z tego coraz większa afera. Nie dało się tego zamieść pod dywan. Półtora roku to ukrywali, wiedząc o tym, że Koreańczycy dawali prowizję, ale dalej się z Koreańczykami spotykali.
Bo stare dogadało się z nowym i to w każdym możliwym wymiarze. Tutaj możemy sobie, proszę Państwa, postawić pytanie, czy mamy się tego trzymać po kolejnych wyborach. Nie wiadomo, jaka opcja polityczna wygra następne wybory. I nie mówię tutaj o PiSie, bo to raczej jest przecież gang, a nie obóz polityczny. To też będzie zależało dużo od nas, wyborców, też naszego zaangażowania, chociażby przed wyborami, kiedy zaczną się już spotkania z politykami, którzy będą starali się o nasze głosy. To też będzie taki moment, mili Państwo, gdy będzie można zadawać im bardzo trudne pytania, które będą miały im pokazać, że wyborcy nie są głusi i nie są ślepi i nie dadzą się nabrać na obietnice. Ta kampania ruszy, podejrzewam, że gdzieś pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, tak powiem bardzo mocno, a to nie jest tak daleko, bo to jest raptem w przyszłym roku. Teraz mamy już koniec sierpnia za chwilę, później będzie, znaczy mamy początek sierpnia, za chwilę będzie koniec sierpnia, wrzesień, rok szkolny, ciach, już święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziesty szósty i coraz bliżej do wyborów. Ale musimy sprawdzić, musimy ustalić, kto brał i za co łapówki, jaki udział w przykrywaniu tego tematu był chociażby po stronie Kosiniaka-Kamysza, czyli P S L-u, a jak dużo wiedział Cezary Tomczyk, który może się zasłaniać tak jak Siemoniak, niepamięcią, niewiedzą. To trzeba będzie z tym skończyć, drodzy Państwo. Ja przez te wszystkie lata PiSu wspierałem Koalicję Obywatelską, wiedząc o tym, że jest jedyną formacją polityczną, która może zorganizować opór przeciwko PiSowi, ale gdyby nie Donald Tusk, to ta formacja by nigdy w życiu nie wygrała z kimkolwiek. Zresztą też i wyborów w dwa tysiące dwudziestym trzecim jako sama formacja nie wygrała, bo nie miała zdolności utworzenia samodzielnego rządu. Dopiero przy współpracy z, z lewicą Czarzastego, tak zwaną kawiarową lewicą, i z Trzecią Drogą. Dzisiaj to się kompletnie już rozsypało, trzeciej drogi nie ma, P S L się zdystansował, Hołownia zdradził, to też już wiecie, część posłów P L dwa tysiące pięćdziesiąt, czyli Plankton dwadzieścia pięćdziesiąt, teraz się gdzieś tam próbuje załapać do Koalicji Obywatelskiej, a reszta trwa przy Hołowni, licząc na to, że może PiS przetrwa, oni wejdą na listy wyborcze razem z Hołownią właśnie z ramienia Kaczyńskiego. No dodajmy do tego jeszcze Batyra w Pałacu Prezydenckim. Nie wiem, czy Państwo oglądaliście wczoraj, jak w takiej koszulce, to się nazywa ta, ta koszulka taka na ramionczkach, tak zwana żonobijka. Występował w oknie, machał uśmiechnięty. dziewiętnasty południk, mili Państwo. Po prostu dziewiętnasty południk Machulskiego. Zachęcam ci, którzy jeszcze nie oglądali. Jest dostępny ten spektakl na YouTube. Obejrzyjcie. Tu Machulski okazał się prorokiem. Mamy Mamy takiego Czopa w Pałacu Prezydenckim, on chyba był Bartłomiej Czop, to teraz jest Tadeusz Batyr, zwany Nawrockim w niektórych kręgach. Nie ma najmniejszej różnicy. Już ta sztuka zaczyna przeżywać renesans. Ale wracając jakby do tematu. Spółeczka dostaje sto milionów złotych. Nie dostała tych pieniędzy wczoraj, ani dzisiaj, dostała już je dawno temu. Gdzie te wszystkie śledztwa, gdzie weryfikacja? Tomczyk wiedział. Tomczyk wiedział, bo i ja, i też i Janek Piński, i Tomek Szwejgiert sygnalizowaliśmy, pułkownik Urbański również sygnalizowaliśmy, że razem z Koreańczykami były przeprowadzane operacje tak zwanych prowizji. U Koreańczyków te prowizje wahają się od dwóch do pięciu procent wartości kontraktu, bywa, że trochę więcej, jeżeli ktoś potrafi dobrze negocjować, ponieważ Koreańczycy nie szczędzą łapówek. To jest u nich standardowe, naturalne, zresztą wielu polityków, a nawet prezydentów koreańskich było skazanych właśnie za proceder korupcyjny, za łapówki, które sami przyjmowali bądź były wypłacane innym. A koreański przemysł zbrojeniowy jest znany z tego, że rozmawiając z decydentami od razu wspomina o tym, oczywiście w kuluarowych rozmowach, że będą bardzo wdzięczni za podpisanie takiego kontraktu i dane osoby się wzbogacą. Dzisiaj oczywiście prokuratura i Krajowa Administracja Skarbowa prowadzą śledztwo, by ustalić, kto tak na dobrą sprawę dostał te, te pieniądze, bo przecież nie jakaś spółeczka doradcza, która wcześniej nie miała żadnych wyników finansowych i nagle dostała od Koreańczyków za doradztwo sto milionów złotych. To nie jest jedyna spółeczka, to nie jest, są jedyne pieniądze, które się pojawiły. Nie są to pieniądze oczywiście bezpośrednio z naszego Skarbu Państwa, tylko to jest, to są pieniądze Koreańczyków, ale w formie łapówki za podpisanie takich kontraktów. Dotychczas prokuratura bardzo rzadko jej się zdarza, by poszła tropem przelewów. Nie chcą ujawnić nazwy tej spółki, ja rozumiem, jest objęte tajemnicą śledztwa, ja akurat znam nazwę tej spółki i powiem Państwu, że dziwi mnie, że jeszcze jest prowadzone śledztwo, aby ustalić, kto te pieniądze dostał. No ale cóż, ja cierpliwie poczekam. Jeżeli będą kolejne oświadczenia, że nic na ten temat nie wiadomo, to rozważę, czy czasem nie uchylić rąbka tej tajemnicy po konsultacji z adwokatami, prawnikami, specjalistami. Ustalę, czy warto taką informację ujawnić, choć tak na dobrą sprawę to niczego nie, nie zmienia, tak? Bo chodzi o to, żeby zatrzymać osoby zamieszane w ten proceder. A najbardziej dziwi mnie postawa właśnie pana wiceministra Cezarego Tomczyka, który powinien był zareagować wcześniej. O Kosiniaku-Kamyszu nie mówię, bo to jest już jakby zupełnie inna historia. Dalej pan Tomczyk to przecież też i przyjaciel Rafała Trzaskowskiego. Gdy ja wspierałem Sikorskiego, to on się ode mnie zdystansował. Może nawet i dobrze. Bo też i, no zresztą zostawię. Kochani, widzimy się dzisiaj oczywiście o godzinie czternastej. Ja serdecznie Państwa zapraszam. No i potem oczywiście o godzinie dwudziestej. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.